Uderza nieprawdopodobne tempo działania Trumpa. Ale jeśli Trump usuwa politruków tęczowych z armii, to ja się cieszę.
Bo naród nie wybrał Kamali Harris, tylko wybrał Trumpa, który od początku mówił, że zabiorę się za oczyszczanie armii z tego całego brudu. Zarówno kobiety w armii, jak i wszelcy zboczeńcy w armii, jak i osoby przyjmowane, żeby nie było tylu białych, czyli przyjmowane za punkty, wszystkie te osoby osłabiają siłę obronną armii. Teraz przejdźmy do generała Milley. Ten człowiek dokonał zdrady stanu.
W tej chwili to rozumiem, że Ameryka oficjalnie zadeklarowała wyjście ze Światowej Organizacji Zdrowia, z W H O.
Tak.
No ale pojawiła się wczoraj...
Która jest organizacją, tam trzeba dodać powody, jest organizacją przestępczą, a poza tym kontrolowaną przez Chiny.
Tak.
Wczoraj wieczorem nowy szef F B I powiedział, że COVID się wziął z powodu wycieku w laboratorium wojskowym broni biologicznej w Wuhan. Pytanie jeszcze zostało jedno. Czy przypadkowy, czy celowy?